Cześć moi kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj witam Was z mojej kuchni, ponieważ jak widzicie po tytule, będzie dzisiaj przepis na weekendowe śniadanko u Boogie Silver. Będzie to bardzo banalny przepis, tutaj niektórzy z Was mogą sobie pomyśleć, o matko, co to za przepis, przecież każdy z nas wie, jak zrobić jajecznicę. Natomiast dzisiaj będzie jajecznica, którą ja uwielbiam. Zazwyczaj serwuję ją sobie w sobotę bądź niedzielę, dlatego nazwałam ten filmik takim weekendowym śniadankiem. Jeżeli macie ochotę zobaczyć, jak ja ją robię, tak po mojemu, to, to zapraszam do oglądania. Także idziemy do kuchni i moi drodzy, do zobaczenia za chwilę. Za chwilę pokażę Wam wszystkie składniki, jakie będą nam do tego potrzebne. Ok, kochani, także jesteśmy przy składnikach. E, tutaj mam e, dwa jajeczka już rozbite, jak ja to mówię, rozmemłane i do tego taki mój sekretny składnik, pewnie wiele z Was dodaje mleko. Ja lubię jajka, kiedy są takie bardziej puszyste, mi się wydaje, że mleko dodaje taki fajny, taki fajny aromat i to jajko jest takie rzeczywiście naprawdę e, fajnie, fajnie puszyste. Do tego będą krewetki. E, jeżeli nie lubicie krewetek, możecie ich nie dodawać, oczywiście to jest kwestia gustu, natomiast ja kupuję takie małe krewetki, to są takie baby prawns e, i one są takie fajne, malutkie, to są tak zwane krewetki koktajlowe, które świetnie pasują do jajka i naprawdę takie zestawienie uwielbiam. E, będziemy potrzebować sól, pieprz, różnego rodzaju przyprawy. Ja mam tutaj kebab, gyros, e, czosnek i tam się chowa chyba pieprz. Dodamy także koperek i troszeczkę koktajlowych pomidorków do dopełnienia smaku. Ja tutaj przygotowałam sobie również e, ciemne pieczywo e, i pietruszkę, ponieważ bez pietruszki ta jajecznica nie mogłaby się odbyć. Także to są wszystkie składniki i już Wam pokazuję, jak szybciutko przygotować taką zdrową i pożywną e, jajecznicę. Kochani, właśnie na patelnię wrzuciłam e, krewetki. Ja nie dodawałam żadnego oleju, żadnego tłuszczu, ponieważ e, ostatnimi czasy postanowiłam po prostu nie używać e, żadnego oleju kokosowego, oliwy z oliwek, po prostu nic. E, jeżeli to jest patelnia teflonowa, uważam, że krewetki i tak fajnie e, same w sobie się usmażą. Także na rozgrzaną patelnię e, wrzuciłam już krewetki i będę czekała, aż e, fajnie nam się e, zrumienią i wtedy będę dodawała po kolei jajeczka i pomidorki razem ze, z koperkiem. Ze szczypiorkiem chciałam powiedzieć, słuchajcie. Zawsze jak nagrywam dla Was coś z koperkiem, to mówię na to szczypiorek. Także to to. Tutaj pokażę Wam jeszcze kawałek mojej kuchni, zanim e, krewetki się usmażą. Tutaj zdjęcie, którego Krzysztof nie lubi, ja natomiast je uwielbiam. Nasze, słuchajcie, robione chyba pięć czy sześć lat temu. Młodzi i piękni, jak to się mówi. Tutaj moja shopping list cupcake'owa, którą na pewno widziałyście.
O, a tutaj spadła mi półeczka na przyprawy i muszę czekać na Krzyśka, aż mi ją naprawi, ponieważ chyba klej się rozkleił i tak spadła. Także to to. Aha, no i puszka, którą dorwałam w T K Maxie na, na owsiankę. Okej, dobra, krewetki tutaj się smażą, ja za chwilkę do Was wracam. Krewetki nam się ładnie palą i teraz dodajemy jajko. Dwa jajeczka, do którego ja dodałam, słuchajcie, troszeczkę mleka. No i solimy. Nie za dużo, tyle wystarczy. No i mieszamy. Mieszamy, aż nam się tak fajnie zetnie. Ja nie lubię aż tak mocno ściętej, wolę, kiedy jest yy, chociaż troszeczkę, yy, słuchajcie, taka lejąca. No i teraz dodajemy nasze dalsze składniki, czyli pomidory i koperek. Dobra. I to wszystko ładnie sobie mieszamy. No i kochani, po zamieszaniu nasza jajecznica wygląda tak. Troszkę ciężko mi było kręcić jedną ręką, a drugą mieszać, ale jakoś sobie dałam radę. Jajecznica wygląda tak. Jeszcze raz Wam powiem, są to pomidorki koktajlowe, koperek, dwa jajeczka e, rozbite z dodatkiem mleka e, i krewetki tak zwane baby prawns. Teraz już tylko na górę pietruszka e, i jakieś fajne pieczywo i pokażę Wam do tego efekt końcowy. Kochani, jestem z powrotem, żeby pokazać Wam efekt końcowy. Bardzo szybko, żeby zrobić taką jajecznicę, wystarczy pięć minut. Jeżeli nie lubicie krewetek, tak jak mówiłam wcześniej, nie musicie ich dodawać. Wystarczą pomidorki, koperek, natka pietruszki, pietruszka, szczypiorek, cokolwiek i po prostu jest mega na wypasie śniadanie. Już Wam pokazuję, jak u mnie całość się prezentuje. E, wszystko wygląda tak. Tutaj mam pieczywo, e, brązowe pieczywo e, z ogóreczkiem, jajecznica wygląda tak. E, słuchajcie, po prostu zapach jest kapitalny. Jest to także dobre śniadanie na kaca dla tych pełnoletnich, ponieważ jajecznica świetnie działa właśnie na kaca. Także całość prezentuje się tak. Ja uciekam jeść. Mam nadzieję, że któraś z Was skorzysta z tego przepisu. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i weekendowo i przesyłam mnóstwo buziaczków. Pa, pa i oczywiście życzę smacznego.